Siemanko, dzisiaj sobie zrobimy podsumowanie tygodnia. Wziąłem w tym tygodniu tak naprawdę jednego trade'a, więc jest to naprawdę spora zmiana, bo nie będę ukrywać, że no w ostatnich miesiącach czy to tygodniach naprawdę bardzo overtradowałem. Brałem za dużo trade'ów, a w tym tygodniu wziąłem tylko jednego trade'a, bo znalazłem tylko jedno entry. I teraz dlaczego wziąłem trade'a w poniedziałek? W trade'a wziąłem dlatego w poniedziałek, że dostaliśmy tutaj manipulację, po czym zrewersowaliśmy, więc ja chciałem złapać kontynuację, dostaliśmy na market open, sweepnęliśmy sobie to low resistance liquidity. No i jak zrobiliśmy break of structure, tutaj, tu wszedłem w trade'a. Na US 30 już byliśmy w uptrendzie, więc no tak naprawdę czekałem tylko, aż sobie zrobimy break of structure na Nasdaqu, no i mogłem wchodzić w trade. Następnie wtorek. We wtorek, albo zaznaczę, o, zaznaczę sobie tego. To był poniedziałek. Okej. Następnie w poniedziałek tutaj, znaczy tak, ogólnie czemu nie wziąłem w resztę dni trade'ów? Albo co innego zrobiliśmy na Nasdaqu i na US 30, albo mieliśmy konsolidację, a konsolidacji nie traduję. I w piątek troszkę przekonsolidowaliśmy to, więc też nie chciałem brać trade'ów. Tutaj sobie coś pozaznaczałem, testowałem inną strategię, ale tego trade'a nie wziąłem, więc no samym tym jednym trade'em spowodowało się to, że był to chyba najlepszy mój tydzień w przeciągu, znaczy, no tak, tydzień, w przeciągu chyba odkąd zacząłem tradować na live koncie. I teraz oczywiście były dnie w przeciągu tego kilku miesięcy tradowania na live koncie, gdzie na przykład było dużo większe plusy niż te 40 zł w dany jeden dzień. Ale no to, co się różniło, to to, że na przykład następny dzień traciłem, później w kolejny znowu traciłem, w kolejny znowu traciłem i kończyło się tak, że w sumie tydzień kończyłem albo na minusie, albo na break-even, więc przez to tak naprawdę cały czas jednak byłem na minus niż na plus, albo właśnie na tym break-even. No, co właśnie powodowało to tyle tradowanie. I teraz właśnie skupiłbym się na, żeby opanować jeden model. No jak go opanuję, no to wtedy na przykład dodać jakiś kolejny. A póki, no bo tak naprawdę nie traduję jakoś długo, no to spróbuję się zająć właśnie tym jednym modelem, jak go sobie opanuję, coś dodam. A jeszcze oprócz tego wziąłem sobie trade'a na GBP JPY, ponieważ Ponieważ, znaczy tak, tutaj było po prostu previous weekly low, sweepnęliśmy sobie to, no i po tym szukałem reversalu, ale nie wiem, czy nie będę odpuszczać sobie tego GBP JPY, bo powiem szczerze, że no overall ten price action tu nie jest jednak najlepszy. Więc raczej sobie będę co zmieniać to jakąś inną parę oprócz euro USD. Zobaczymy, coś jeszcze sobie poszukam. No i co, następny tydzień prawdopodobnie nie będę tradować, dlatego że wjeżdżam na narty, więc no raczej te trady będę raczej sobie odpuszczę. Mógłbym tradować co prawda na telefonie, ale nie pamiętam, kiedy to ostatni raz był, w którym bym na telefonie coś zyskał, albo wziąłbym jakiegoś dobrego trade'a. Gdzieś tam zawsze na tym telefonie czegoś nie dowidzę, coś tam, jakieś emocje wejdą, a przy komputerze jak sobie siadnę, to jednak jest troszeczkę inaczej. A też nie wiadomo, czy to bym miał jak wziąć te trady, więc no raczej sobie odpuszczę, chociaż nie będę mówić, że nie, bo może coś wezmę, ale postaram się raczej nie brać. No i jeśli ktoś jest zainteresowany jeszcze, to w linku w komentarzu będą Discordy, albo jeszcze są w profilu w bio, więc jeśli ktoś chce, może sobie zobaczyć i tak najprawdopodobniej wrócę gdzieś w następny poniedziałek, w sensie nie w następny poniedziałek, tylko dopiero nie w następny tydzień, tylko jeszcze w następny, więc taka delikatna przerwa, na pewno będzie to na plus, zobaczymy, jak sobie się market rusza, tak naprawdę bez trade'ów, czy są jakieś newsy na następny tydzień? No jakichś większych to tak naprawdę nie ma. Jakieś tutaj są. Premium Confirm Sentiment. Zobaczymy, zobaczymy. Dalej będę testować moją strategię na Forexy. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Siemanczko.